Zadanie dwunaste. Funkcja kwadratowa f jest określona wzorem f od x to się równa ax kwadrat plus bx plus jeden, gdzie a oraz b są pewnymi liczbami rzeczywistymi, takimi, że a jest mniejsze od zera i b jest większe od zera. Na jednym z rysunków A, B, C i D przedstawiono fragment tej właśnie funkcji. I fragment wykresu funkcji przedstawiono na którym rysunku, czyli który z tych czterech rysunków przedstawia wykres tej funkcji. No i teraz popatrzmy. Liczba a. Liczba a, która stoi przy x do potęgi drugiej, jeżeli ona jest większa od zera, to znaczy, że ramiona paraboli mają być skierowane do góry. Czyli w takim przypadku rozmawialibyśmy o wykresie A i wykresie C. Natomiast my w treści zadania mamy powiedziane, że A jest mniejsze od zera. Jeżeli A, czyli liczba, która stoi przy x do potęgi drugiej, jest liczbą mniejszą od zera, to to oznacza, że ramiona paraboli w takim przypadku muszą być skierowane do dołu. To znaczy, że my tutaj będziemy rozważać pomiędzy odpowiedzią B i pomiędzy odpowiedzią D, czyli A i C musimy wykluczyć. Kolejną sprawą jest to, że tutaj mamy postać ogólną funkcji kwadratowej. Postać ogólna funkcji kwadratowej wygląda w ten sposób. Ax kwadrat dodać bx dodać c, gdzie c to jest zawsze punkt przecięcia się paraboli z osią O Y, czyli z tą pionową. No i tutaj widzimy, że zarówno w tym, jak i w tym przypadku c jest takie samo i wynosi jeden. Skoro c jest równe jeden, to znaczy, że do wykresu takiej funkcji należy zawsze punkt o współrzędnych zero i jeden. Tylko problem leży w tym, że punkt o współrzędnych zero, jeden należy zarówno do tej, jak i do tej funkcji, czyli to, co powiedziałam teraz, nie jest taką wiadomością, na podstawie której moglibyśmy wykluczyć jedną z tych dwóch odpowiedzi. Dlatego musimy tutaj poszukać jeszcze jednego argumentu, na podstawie którego moglibyśmy podjąć decyzję. I tutaj należałoby zwrócić uwagę, że w tym przypadku wierzchołek paraboli leży w drugiej ćwiartce, a w tym przypadku leży w pierwszej ćwiartce. Można byłoby domniemać, że współrzędna y wierzchołka jest taka sama, y. Można byłoby domniemać, ale z całą pewnością współrzędna x-owa tego wierzchołka i tego wierzchołka to są dwie różne liczby. Jeżeli chcemy policzyć współrzędną wierzchołkową wierzchołka paraboli, to my tutaj musimy skorzystać z następującego wzoru, czyli będzie to minus b dzielone na dwa a.
No ale teraz popatrzmy. Z treści zadania wynika, że b jest liczbą dodatnią. To znaczy, że licznik musi być ujemny, czyli licznik tego ułamka musi być ujemny. To znaczy, że tutaj na pewno wykluczamy odpowiedź D. Dlaczego? Dlatego, że w tym przypadku x-owa wierzchołka jest liczbą dodatnią, tutaj jest liczbą ujemną. Natomiast to, co powiedziałam przed chwilą, może być mylące. Dlaczego? Dlatego, że przypomnijmy sobie, że a również będzie liczbą ujemną. Czyli popatrzmy, jeżeli podlicznik podstawimy liczbą większą od zera, to licznik będzie wtedy liczbą mniejszą od zera, ale jeżeli wiemy na pewno, że a jest mniejsze od zera, to znaczy, że mianownik też musi być liczbą mniejszą od zera. A jeżeli licznik i mianownik są liczbami mniejszymi od zera, to w tego typu przypadku będziemy wiedzieli, że minus b dzielone na dwa a musi być liczbą większą od zera. No i dzięki temu tak naprawdę wiemy na pewno, że to nie odpowiedź D musimy wykluczyć, tylko odpowiedź B. Czyli ostatecznie wiemy, że odpowiedź D jest odpowiedzią prawidłową.